Witam kolejnego dnia. Czapeczka adekwatna do sytuacji. Także czas się brać za robotę. Dzisiaj w planach płyteczki na ścianę. No i z takich rzeczy, które tu będą utrudnieniem, no to wiadomo, te rurki, jedna, druga, uchwyty pod grzejnik, znaczy uchwyty, no miejsce na kołki. No tu jakaś docinka będzie, bo będę chciał lecieć tak samo jak tutaj, czyli zgrać się z fugami, bo płytki na ścianę też mam 60 i ta płytka była tu docinana, więc tą będę musiał docinać tak, żeby się tutaj z tą fugą zgrywało. No i na sam koniec te rurki jeszcze, nie? Te rurki i te uchwyty. Ostatnio, co było widać na filmie, robiłem otwory taką no badziewną koronką. Tutaj cały zestaw kosztował, nie wiem, 120 zł, gdzieś to kiedyś miałem, kupiłem i leżało w domu, więc wykorzystałem, ale jeden otwór pod kanalizę w łazience w tamtym miejscu robiłem 45 minut. Masakra.
To jest dramat, kurwa.
A teraz sobie kupiłem takie koronki i ta jedna koronka kosztowała więcej niż cały tamten zestaw. Też tego diamentu ma tutaj widzę sporo, więc mam nadzieję, że te koronki poradzą sobie dużo lepiej, no ale wyjdzie w praniu tak naprawdę. Tutaj na podłogę jako dystans między płytką podłogową a ścienną daję sobie takie odpady z tych bramek od systemu poziomowania. Chodzi o to, żeby płytka ścienna nie leżała bezpośrednio na tej podłogowej, żeby wszystkie mogły niezależnie sobie pracować wedle swojej płaszczyzny. Większej filozofii nie ma, myślę. Trochę docinek, trochę zabawy z wycinaniem, ale myślę, że jest temat do ogarnięcia. Puszczam timelapsa i zobaczycie, jak to wyszło. Przetestujemy sobie nową koronkę. Ta jedna koronka kosztowała więcej niż cały tamten zestaw, także mam bardzo duże nadzieje.
I tutaj muszę przyznać, że te koronki mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły. Naprawdę wchodziły jak w masło. W porównaniu do tej poprzedniej koronki to to była bajka.
Inna bajka. Nie wiem, ile to trwało. 2 minuty, niecałe. Z półtorej minuty pewnie otwór zrobiony. Idę po drugą jeszcze.
Zrobione. Tylko pytanie, czy dobrze wymiary zebrałem, czy tam się gdzieś nie machnąłem. A zaraz zobaczymy. Ta druga koronka miała w sobie, pierwsza właściwie to była 12, miała w sobie jakiś wosk czy coś. I taki syf został, ale powiem szczerze, że jestem zaskoczony, biorąc pod uwagę to, jak się ostatnio z tamtą męczyłem. No to tu jest bailando. Kurde, to 2 minuty to trwało? Na tą dużą dziurę? Fakt faktem, że to nie jest ten sam rozmiar, bo tamtą, co robiłem ostatnio 45 minut, to była bodajże 70, a to jest 45, ale mimo wszystko to poszło jak złoto, nie? Dobra, i teraz trzeba zrobić przymiar, czy ja tu wszystko dobrze złapałem. Tu pasuje. Patrz, tak. Cyk. Dobra, bajka. Wszystko siedzi. Dobra, elegancko. Mistrz. Dobra, kleimy. Teraz taka ciekawostka. Wczoraj została mi do położenia ostatnia płytka i tą płytkę sobie dociąłem, wyciąłem otwory pod rurki, pod uchwyt do grzejnika, ale gdzieś tam się machnąłem z otworem, w sensie z wymiarem, gdzieś tam mi wymiar uciekł, więc na szybko dociąłem drugą płytkę. I to jest ta płytka tutaj. Niestety nie miałem już kleju, żeby ją tutaj przesmarować tak na gładko, że tak powiem, na zero, tak żeby tylko klejem przelizać. No i przykleiłem na to, co było, tak? Czyli grzebieniem tutaj posmarowane i tak dalej. I teraz podczas ściągania tych klinów wszystkich jeszcze sobie tą płytkę opukałem, bo ona była taka, że tak powiem, niepewna. Powiedziałem, że tutaj nie smarowałem na zero. No i się płyteczka niestety odspoiła. Zrobiłem puk, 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 było słychać głucho, parę razy jeszcze popukałem i ona sobie siadła. Także zarówno smarujemy sobie grzebieniem ścianę, a płytkę smarujemy na zero, żeby jakąś taką warstwę, nie wiem, szczepną nazwijmy to, zrobić. I wtedy chwyt jest lepszy, bo na wszystkich innych płytkach ja sobie pukam i wszędzie jest klej, wszędzie, wszędzie ładnie złapane. A tutaj w związku z tym, że nie było na płytce posmarowane, niestety się odspoiło. Na szczęście tą płytkę mam tak naprawdę czystą. Tu nie ma grama kleju tak naprawdę, więc ja sobie zaraz ten klej tutaj wydrapię. Wezmę szpachelkę, on jeszcze jest w miarę miękki, więc powinien sobie ładnie odejść i wkleimy ją zaraz jeszcze raz.
Otwór rewizyjny jest bardzo duży, także chciałbym go pomniejszyć. Została mi jakaś resztka kleju, miałem też na budowie kawałek suporeksu, który został mi po testach wiertnic, także w tej chwili zmniejszam sobie ten otwór o jakieś 8 cm, tak żeby rewizja po pierwsze była mniejsza, po drugie nie wychodziła poza obrys WC.